Ujawniamy chaos w niemieckiej polityce. Czy te śmierci to tylko tragiczne zbiegi okoliczności? Czy może kryje się za nimi coś więcej? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Nadrenia Północna Westfalia, potężny region Niemiec, przygotowuje się do wyborów samorządowych. Ale zamiast debat politycznych, nagłówki gazet zdominowały szokujące wiadomości. Szesnastu kandydatów wyborczych zmarło w ostatnich tygodniach. Komisja wyborcza potwierdziła zgony, ale jak dotąd nie ma oficjalnego wyjaśnienia łączącego te przypadki. Mimo to niemieckie społeczeństwo huczy od plotek i niepokoju, a kontrowersje narastają zwłaszcza po tym, jak skrajnie prawicowa partia Alternatywa dla Niemiec włączyła się oskarżeniami teoriami spiskowymi. Ich twierdzenia? Że dzieje się coś złowrogiego, a rząd nie mówi całej prawdy. Urzędnicy podkreślają, że śledztwa trwają i apelują do społeczeństwa, aby nie wyciągać pochopnych wniosków. Ale w obliczu zbliżających się wyborów zaufanie do systemu wydaje się zachwiane. Czy te tragedie rzucą cień na głosowanie? Bądźcie na bieżąco, bo ta historia jeszcze się nie skończyła.